Powiedz na początek, jak ogólnie oceniasz to dzisiejsze spotkanie?
Myślę, że było to spotkanie dwóch, dwóch zupełnie różnych czterdziestu pięciu minut. Pierwsze, pierwsze czterdzieści pięć minut zdominowaliśmy grę. Wydawało się, że, że mieliśmy wszystko pod kontrolą i, i, i tak naprawdę nie chcieliśmy schodzić do szatni na przerwę. A w drugiej połowie oddaliśmy, oddaliśmy inicjatywę Grekom, oni to, oni to świetnie wykorzystali. I tak naprawdę chyba, chyba na, w końcu remis był sprawiedliwym wynikiem, chociaż, chociaż my jesteśmy oczywiście zawiedzeni.
Patrząc na ten mecz pełen zwrotów akcji, dramaturgii, to wywalczyliście jeden punkt, czy jednak dwa straciliście?
Znaczy jesteśmy zawiedzeni, bo, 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 no bo jednak prowadziliśmy tak, mieliśmy wrażenie, że, że kontrolujemy mecz, więc ten jeden, jeden punkt, który zdobyliśmy, wydaje się, że, że to niewystarczająco, ale patrząc na to, co się działo w drugiej połowie, między innymi to, że, że ja zostałem usunięty z boiska, to ciężko powiedzieć. Nikt, nikt nie wie, co by się stało, gdyby, gdyby Przemek nie obronił tego karnego, ale no mimo wszystko jesteśmy zawiedzeni.
Polska na ostatnich wielkich turniejach przegrywała mecze otwarcia, tym razem jest jeden punkt, to może jednak taki dobry znak na dalszą część turnieju.
No zobaczymy. Jeśli jesteśmy w stanie grać w, w pozostałych meczach tak jak graliśmy pierwszą połowę dzisiaj, to myślę, że możemy być w dobrej myśli. Mam nadzieję, że, że wrócą siły na, na ten drugi mecz i, i już będziemy grali podobnie, ale, ale zwyciężali.